Marketing sieciowy należy do branży sprzedaży bezpośredniej, która powstała ponad 100 lat temu w drodze ewolucji modelu marketingu sprzedażowego. Jeśli myślimy o marketingu sieciowym, to najczęściej nasze wyobrażenie dotyczy modelu dystrybucji, w której handlowiec oferuje swoje towary klientom. Ten stereotyp myślenia bierze się z historii powstania całej branży sprzedaży bezpośredniej, do której należy również marketing sieciowy, a przede wszystkim z faktu, że praktycznie nie istnieje w Polsce edukacja na ten temat. Narodziny branży datuje się na rok 1903. Wtedy to powstała pierwsza firma, która wprowadziła sprzedaż bezpośrednią poprzez zatrudnienie przedstawicieli handlowych. Ich zadaniem była sprzedaż towarów oferowanych przez firmę, a wynagrodzenie było uzależnione od wielkości zrealizowanej sprzedaży. W ciągu kilkudziesięciu kolejnych lat dobrzy sprzedawcy zaczęli uczyć innych sprzedawców swojego rzemiosła, za co byli wynagradzani w systemie prowizyjnym, otrzymując procent od sprzedaży wykształconych przez siebie sprzedawców. W 1959 roku powstała pierwsza firma marketingu sieciowego, gdzie strategia sprzedaży została zastąpiona strategią budowy sieci. Wtedy też powstał pierwszy plan wynagrodzeń obejmujący 4 poziomy. Dalszy rozwój marketingu sieciowego, uwzględniający potrzeby społeczne, a także fakt, że co najmniej 95% ludzi nie lubi sprzedawać, a za to wszyscy lubią kupować, spowodował przekształcenie marketingu sprzedażowego w marketing konsumpcyjny. Obecnie na rynku jest wiele firm w branży sprzedaży bezpośredniej, które ze względu na datę powstania, specyfikę oferowanych produktów, czy też na rodzaj planu wynagrodzeń nadal mają charakter marketingu sprzedażowego. Jeśli można byłoby określić charakter sprzedażowy polityki firmy jako wachlarz, to po lewej stronie w najbardziej skrajnym położeniu byłyby firmy o charakterze marketingu sprzedażowego, a po prawej stronie firmy o charakterze marketingu konsumpcyjnego. Firmy po lewej stronie nadal poszukują handlowców, których zadaniem jest znaleźć jak najwięcej klientów. Jest to świetne rozwiązanie dla tych, którzy lubią sprzedawać. Kiedy bierzesz udział w takim przedsięwzięciu, podstawowe pytanie, jakie sobie zadajesz, brzmi: komu sprzedam ten produkt lub usługę? Na ogół firmy dostarczają swoje produkty handlowcowi, a ten sprzedaje je klientom. Firmy po prawej stronie poszukują prokonsumentów, których zadaniem jest zbudowanie sieci ludzi podobnych do siebie, czyli kolejnych prokonsumentów. Jest to idealne rozwiązanie dla tych, którzy lubią kupować. Osoby biorące udział w takim przedsięwzięciu stawiają sobie jedno pytanie: kogo znam? Kto chciałby poprawić swój byt? Firma samodzielnie dostarcza swoje produkty każdemu kolejnemu prokonsumentowi wchodzącemu do sieci. Ten model biznesu jest oparty o budowę społeczności osób używających tego samego produktu. Prokonsument zajmuje się tylko informowaniem kolejnych osób, zaś sprzedaż i dostawę produktu przejmuje firma.
Era informacji, era łatwo dostępnych, prostych do przekazania narzędzi, jak na przykład ten film, powoduje, że coraz więcej firm odchodzi od tradycyjnego modelu dystrybucji. Aby dobrze zrozumieć ten mechanizm, należy odpowiedzieć sobie na najważniejsze pytanie. Skąd biorą się pieniądze na wynagrodzenie prokonsumentów? W tradycyjnym modelu biznesu firmy oferujące produkt lub usługę muszą dotrzeć do nas, konsumentów. Aby temu sprostać, budują system dystrybucji. Sklepy, hurtownie, logistyka. Oczywiście niezbędnym czynnikiem, abyś mógł dowiedzieć się o istnieniu produktów, jest reklama. To wszystko rodzi koszty dochodzące do 70% końcowej ceny produktu. Ten dodatkowy koszt jest zawarty w cenie detalicznej, a pokrywa go konsument, czyli ty. Nabywając różnego rodzaju dobra, często świadomie czy też nieświadomie, rekomendujesz to, z czego jesteś zadowolony, swoim znajomym, przyjaciołom i w ten sposób budujesz społeczność używającą tego samego produktu lub usługi co ty. Zastanów się, ile razy poleciłeś komuś film w kinie, dobrą restaurację, kosmetyczkę, fryzjera, czy też jakiś konkretny produkt. Robisz to niemal każdego dnia ku zadowoleniu sklepów, hurtowni i oczywiście firmy. A co ty z tego masz? Nic. Oprócz od czasu do czasu dobrego słowa wdzięcznego kolegi. Dlaczego tak jest? Nawet gdyby firma chciała cię wynagrodzić, to nie ma jak, ponieważ jesteś dla niej całkowicie anonimowy. W dzisiejszych czasach nie ma problemu, aby z łatwością nadać tobie i twoim znajomym numery identyfikacyjne w ramach zintegrowanego systemu informacyjnego. Dzięki temu jesteś rozpoznawalny, a firma może zrezygnować z drogiego systemu dystrybucji i wysyłać produkt bezpośrednio do ciebie i twoich znajomych. Aby właściwie zmotywować ciebie i twoich znajomych do coraz częstszego rekomendowania produktów, których używasz, firma uwolnione koszty może przeznaczyć na wynagrodzenie za pomoc w rozbudowie sieci konsumenckiej. Tworzony jest plan marketingowy, czyli algorytm podziału części zaoszczędzonych przez firmę środków pomiędzy osoby, które polecały jej produkty. Najwięcej otrzymuje nie ten, kto jest najwyżej w organizacji, lecz ten, kto przyczynił się do powstania największej sieci prokonsumenckiej. Co najważniejsze, takie wynagrodzenie ma charakter stały, to znaczy jest wypłacane teraz i w przyszłości, za każdym razem, kiedy w zainicjowanej przez ciebie grupie nastąpił zakup produktu. W ten sposób budujesz aktywa, a stworzona przez ciebie sieć może stać się źródłem kapitału, pozwalającym ci w przyszłości zostać inwestorem.